Oh shit. Here we go again.
Siemanko, z tej strony JoJiX, to jest kolejny odcinek z Roblox Lumber Tycoon 2. W dzisiejszym odcinku jest ze mną Polish Melon.
Dzień dobry po raz kolejny.
No i tu jest taki mały giveaway, może nie mały, bo duży. Dla dwóch osób będzie giveaway, dwie osoby wygrają to samo. A giveaway jest oczywiście z okazji 1000 subskrypcji, które wbiliśmy ostatnio na kanale. Jak 1K, 1K sub! Dokładnie. Tak więc wbiliśmy 1K subów, więc trzeba zrobić jakiegoś giveawaya w Lumber Tycoonie, tak więc no.
1K sub.
Mamy tutaj do rozdania takie oto itemki. Każda osoba się, będą dwie osoby, które wygrają i każda jakby taki zestaw każda osoba dostanie, która wygra.
Taki zestaw.
Czyli milion i <laughs> takie oto itemki, bardzo fajne.
I jest symboliczny batonik
I symboliczny batonik z napisem developers, tak więc bardzo fajnie. Oczki, no i bardzo fajne itemki to są. I oczywiście tu jest 1 milion kasy jeszcze. Tak więc bardzo fajnie.
kasy. Każda osoba dostanie po milionie.
Dokładnie, znaczy każda, ta osoba, która wygra, dwie osoby wygrają. Aby oczywiście wygrać to, to trzeba przede wszystkim wejść na Discorda. Tam będzie taka zakładka giveaway i tam będzie taki napis jakby giveaway z odcinka, czy coś w tym stylu. No i trzeba po prostu wejść do giveawaya na moim Discordzie, to jest, więc jak ktoś nie ma Discorda, trzeba założyć, żeby jakby wziąć udział. I po prostu osoby, które wygrają, są jakby skontaktujemy się z nimi i odbiorą te itemki. Tak więc dwie osoby wygrają i na Discordzie wszystko jest. No, to tyle.
Jeszcze jest do wygrania ten klocek taki.
<laughs> O, no, niech będzie jeszcze ten klocek drewna. Tak, to jest chyba palmowy, więc prestiż. Tak więc no, to by było chyba na tyle.
Palmowy.
Taki giveaway mały. No.
No.
Tak więc, czekaj.
Żeby wziąć udział w giveaway, musicie być na Discordzie, tak więc dołączać.
Tak więc dołączać na Discorda. Oczywiście w linku w opisie, tak więc no. Widzimy się w kolejnym.
W kolejnym odcinku.
No.
Siema.
Eluwina.